Jamie!
Jamie, Jamie!
Jamie, your friends are here.
Koledzy do ciebie.
Jamie, turn down that...
Ścisz muzykę, bo nic nie słychać, Jamie.
Can't hear a thing. Come on, Jamie.
Matka, ja pierdolę, wyłączcie tę kamerkę. Zgaście wideo, wali konia. Tylko nie mówcie nikomu, że się przebierałem. Najpierw miałem niezłą polewkę, ale teraz myślę, że kiepsko tak być przyłapanym z wackiem na wierzchu, jak J-Rock. Corey i Trevor przylecieli tu rano i darli ryja. J-Rocka złapali, jak walił konia. Julian, wszyscy ziomale już wiedzą. Nikomu nic nie powiedzieliśmy. J-Rock, siemano. Dałeś się złapać na waleniu konia?
First of all, what motherfuckers don't understand about David the ROC, right, is that I'm into like method rap, you know what I'm saying?
Pierwsza sprawa, musicie skumać, że J-Rock jest przekrólem stosowanego rapu. Jak piszę o kradzieżach, sam muszę kraść, żeby złapać fazę.
So if I'm writing about crime, you know what I'm saying? I gotta do crimes, you know what I'm saying? To get in that headspace, you know what I'm saying?
Po prostu pisałem piosenkę o sprawach seksualnych, nie?
So I was writing some vibes.
Kiepsko, jak cię przyłapią na waleniu konia. Mnie tak w pierdlu złapali ze 7 razy, to wiem.
I was just getting myself in the sex vibe, and some motherfuckers busted in and misinterpreted that, right?
Legalnie się wczuwałem w erotyczne klimaty, a te luje wpadają mi na chatę, a potem rozpowiadają jakieś kosmiczne ploty.
Thinking I was yanking my shit, but that ain't even true, you know what I'm saying? I was just straight up writing some shit.
Chodzi o sztukę, sklejacie?
And from a sexual place, of a sexual nature, right?
Musiałem se wyczarować erotyczne seks klimaty. Żeby coś napisać, musiałem się wziąć do rzeczy i użyć oliwki.
That's one of the rhymes right there, you know what I'm saying? I couldn't have written that unless I had my shit out, right?
Wszyscy mamy w tym interes. A laski uwielbiają, jak koleś wali konia. Znaczy, że ma zdrową chcicę, sklejasz akcję?
Jules, I know I may come across hard as fuck all the time, you know what I'm saying?
Julian, wiem, że mnie masz za twardziela, ale nawet najtwardszy sukinsyn czasem się czuje niepewnie.
Every motherfucker needs a boost of confidence from time to time.
Wierzysz we mnie?
It's crazy, man. I can't believe this motherfucker.
Nie wierzę, jaka akcja, jaka żenada.
But yo, I'm gonna deal with this right now.
No, zaczynamy melanż, chłopaki.
Straight up. It's comical, man. Yeah. Watch out. Dog, you've been jacking my tunes, man.
Ukradłeś moje utwory, niefajna akcja.
Seriously, I ain't trying to have that.
I ain't been jacking I've been
Nic ci nie ukradłem, bracie, ja je tylko
Brother,
promoting shit, you know?
promowałem.
you calling me little brother?
Nazywasz mnie bratem? Jestem czarny. A ty?
Seems like me, one of us ain't black. Are you black?
Yeah, I'm black.
Też jestem czarny.
This motherfucker's crazy.
Ocipiał.
No, J-Rock's not crazy. He just genuinely believes he's black, you know?
Nie, J-Rock nie zwariował. Naprawdę myśli, że jest czarny. Nie dokuczajcie mu, zawsze taki był, tylko przestaliśmy na to zwracać uwagę.
We don't give him a hard time about it. He's always been like that. I don't think most of us even...
We didn't sell too many CDs, but here's $200, man.
Nie sprzedaliśmy aż tylu płyt, ale masz tu 2 stówy.
Thanks a lot.
Dzięki, stary.
Sorry for the mix-up. Hey, just a sec.
Przepraszam, głupio wyszło.
Linda!
Poczekaj. Linda!
Can J-Rock's mom talk to you for a second?
Czy mama J-Rocka może z tobą pogadać?
Could you just go in there and talk to him?
Niech pan z nim porozmawia, jest pan jego idolem, proszę.
He thinks the world.
It's all good.
Can you do that?
You do that, Mom.
Dobrze, już idę.
Straight up. You walk to my man brothers, y'all. Straight up, man.
Siemano, ziomale.
Straight up and down. But right now, I heard that the baddest freestyle MC off the top of his head shit is right here in Sunnyvale.
Właśnie usłyszałem najbardziej wykręconego freestyle MC. Usłyszałem go w Sunnyvale.
So I'm saying Sunnyvale, could you please make some noise for my man, J to the ROC, live and direct with Detroit Velvet Smooth, here live for you.
Sunnyvale wita mojego ziomala J-Rocka. Na żywo Detroit Velvet Smooth i brygada J-Rocka.
So yo, J-Rock.
Hell yeah.
Could you set it off?
Rozkręcamy tę imprezkę. DVS i wszyscy słuchajcie, bo opowiem wam historię, co zdarzyła mi się dzisiaj.
Come on.
Odpalajcie, jedziemy.
Here we go. 1, 2.
Set it.
Raz, dwa, trzy.
Now you heard the story about how I got caught playing with my shit before that thought.
To historia o tym, jak mnie złapali na waleniu konia, ale zanim ze śmiechu ktoś skona, sklej, że to mogło się przydarzyć tobie, bo się przydarzyło mojej osobie, okej?
Before you disrespect J-R-O-C, it could happen to you, because it happened to me. Check this shit out. Check it out.
J-Rock.
Dalej, J-Rock.
The situation broke out when I smoked too much bud, reached in my drawers, pulled out my bust open the jar of petroleum jelly, started thinking about Donna and Nikki and Shelly.
Zajarałem blanta, wyszła chora akcja, rozpiąłem rozporek i wyciągnąłem wacka. Potem wziąłem słoik wazeliny, myśląc o cyckach Dony i Niny.
Her mind, I was hitting it, we was almost there, then the door bust open and fuck, my mom's was there.
Nieważne której, ale nagle ktoś drzwi otwiera. Wpada moja mama jak czarna pantera.
Disrespect J-R-O-C, it could happen to you.
Nie mówcie, J-Rock, co za kwas. To mogło się przydarzyć każdemu z was. Wersja polska na zlecenie Comedy Central, Masterfilm.